Witajcie w materiale z serwera l j m c kropka p l. Dzisiaj zaprezentuję wam nowy tryb BoxPvP, który polega głównie na P V P w wyznaczonej strefie i rywalizacji w rankingu. W strefie znajdują się kopalnie, które służą do zarabiania kasy. Dla noobów takich jak ja jest też warp kopalnia, gdzie P V P jest wyłączone. Zebrana kasa służy do kupowania i ulepszania przedmiotów u Kowala do levelu enchantów, które normalnie nie występują w grze. Główna wersja to jeden osiemnaście jak w przypadku Skyblocka i tak jak w przypadku Skyblocka również codziennie odbywa się event piniata. Jesteście ciekawi trybu i tego, jak mi pójdzie? Oglądajcie odcinek, a się dowiecie. No to jesteśmy na serwerze. Dzień dobry, witam serdecznie jeszcze raz po tym e, krótkim intrze. Mam nadzieję, że wszystko już jest wyjaśnione i jeszcze tam oczywiście wiadomo, zapomniałem, łapeczka w górę oraz subskrypcja na kanale. Moi drodzy, lecimy do dziewięciuset tysięcy subów. Normalnie tako, a ja lecę sobie właśnie przetestować nowy tryb i troszeczkę się cykam, bo jestem straszną e, e, lamką, jeżeli chodzi o P V P i w ogóle to nie jest dla mnie, ale chcę zobaczyć, jak mi ewentualnie pójdzie. No, naj, najgorsze jest to, że pewnie się gracze będą na mnie fokusować, no bo jestem na moim e, głównym koncie, więc jakby e, będzie o jaju, o, idziemy, o, double klika klikiem, nieważne. W każdym razie lecimy, zobaczymy, cóż się będzie działo. Okej, i jesteśmy sobie na boxpvp, a na razie jestem cały czas na niewidce, więc w sumie wychodzi na to, że musiałbym wyjść z niewidki, ale się troszeczkę cykam. Dobra, czekajcie. Dobra, wychodzimy z fałki i niech się dzieje co chce, jakby tak, dokładnie, jestem, no, mm, jestem na serwerze, tak o, dzień dobry, e, uciekam, lecę, o co chodzi, co tu się dzieje w ogóle, halo, nie, nie, daj mi to. E, warpy tutaj mamy, tu mamy sklep, a tu mamy co, a tu mamy co, o, odsuń się, nie widzę, ha, halo, o, odsuń się. Co to jest? Uuu, przedmioty początkowe, dobra, poziom pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja chcę poziom pierwszy, potrzebuję sześćdziesięciu czterech jakby gemów tutaj, tak, początkowy miecz i tak dalej, dobra, fajnie, fajnie, spoko, fajnie to wygląda. E, sklep tutaj mamy oczywiście standardowo, w sumie właśnie, po kiego by tu by był sklep? A nie, dobra, tu jest sklep do tej... Dobra, ty cicho. Block of Emerald, okej, dobra, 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 okej, dobra, dobra. Dalej nic nie rozumiem jeszcze, ale spokojnie, to są moje pierwsze chwile na tym trybie, także nie muszę wszystkiego ogarniać. Kopalnie, idźmy sobie na kopalnię i tu mamy kopalnię, dobra, czyli rozumiem, że normalnie wykopując sobie... Ja wiem, co będzie trzeba robić, czekaj, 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 na przykład idę sobie na diamenty, nie? Mogę, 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 diamenty, dobra, i wykopuję diamenty. I jak wykopam, jak wykopam diamenty, rozumiesz? To wtedy te diamenty mogę sobie przeznaczyć na... Dobra, bo to się od razu bloki diamentów... Nie, czy ja wykopałem blok diament? Nie, tu jest akurat blok diament. Ale, ale, poczekaj, poczekaj, ja już, ja wszystko rozumiem. Patrz, patrz, ja jestem genialny, widzowie. Widzowie, przecież ja ogarniam wszystko, normalnie, patrz. Mam teraz bloki, nie? Mam dwanaście bloków. Teraz idę, powrót na spawn, to sobie pójdę tutaj. Normalnie. Teraz jesteśmy sobie na spawnie, na... Tak, na tym spawnie. Wait. Który to jest spawn? Halo, zgubiłem się! <laughs> Nie, no dobrze, jesteśmy tutaj tylko z drugiej strony, dobra. I teraz jak mamy tutaj sklep, e, to bierzemy sobie za gemy bodajże, minerały i tutaj mamy e, shift, prawy i shift, żeby sprzedać, co nie? No to lecimy, sprzedajemy i teraz mamy dwanaście gemów. I za te dwanaście gemów możemy sobie na przykład później ogarnąć jakieś tutaj wyposażenie, czyli właśnie enchantowane jabłka, totem nieśmiertelności, fajerwerki i różnego rodzaju rzeczy, które mogą nam pomóc właśnie typowo w P V P. Dokładnie. To ja będę musiał w takim razie pokopać tego wszystkiego, bo to nie będzie takie hop siup, rozumiesz? Tutaj mamy co? Pokój shulkerów, bezpieczna strefa, gdzie, gdzie możesz kupić i y, zarządzać shulkerami. O, e, ciekawa rzecz, ciekawa rzecz. Boże, widzowie mi rzucają jakieś rzeczy. Widzowie, halo, dajcie nagrać odcinek. Idę na kopalnię normalnie, dobra. I tu rozumiem, że tutaj, że tutaj P V P jest yy, wyłączone typowo, ta? Normalnie nie ma, znaczy ja pewnie mogę być, poczekaj, bo ja właśnie, bo to jest najlepsze. Ja jestem tym, ja jestem, ja jestem yy, jako właściciel, więc ja prawdopodobnie i tak mogę klepać ludzi w momencie, kiedy oni mnie nie będą mogli klepać. W sumie to jest dobre. Musimy zarobić kasiorę, yy, kopiąc tutaj sobie chociażby właśnie na yy, kopalni, tak? Z tej kasiory możemy sobie po prostu upgrade'ować nasz sprzęt i następnie po zupgrade'owaniu naszego sprzętu idziemy się klepać. No i <laughs> tutaj akurat y, <laughs> samo klepanie w moim przypadku może być bardzo ciężkie z racji tego, że tutaj już ten tryb kilka dni trwa i ludzie sobie już się zdążyli tutaj wykoksić na tyle mocno, że naprawdę ja w tym momencie, nawet gdybym miał naprawdę dobry, dobry gear, nie da rady, po prostu nie da rady, ja jestem, ja jestem za bardzo, za bardzo lamką, ale pójdziemy, pójdziemy się klepać em, <laughs> z widzami, po czemu by nie, zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało, muszę poznać cały tryb, że tak powiem, yy, od środka, od wewnątrz. O, kopalnie się akurat zresetowały, to możemy teraz sobie z powrotem diamondy pokopać. Fajnie, że też poza samymi rudami mamy też bloki, więc jak widzicie, wystarczy sobie tutaj normalnie przyjść i kopiecie, i po prostu siedzicie i kopiecie, siedzicie i kopiecie. Trochę jak na Skyblocku, to mi się tak kojarzy te pierwsze takie początkowe godziny, że trzeba faktycznie nafarmić troszeczkę tych bloków, tego wszystkiego, żeby dopiero później zacząć działać z czymkolwiek, że tak powiem, do, dozbroić się i tym podobne. Także ja sobie chwilę pokopię i z wami się zobaczę za chwilkę. Jak widzicie, widzowie bardzo mnie kochają e, i e, nie dają mi nagrać odcinka. Na szczęście się nie odzywałem przez parę minut, ale jak widać e, znaleźli mnie. To jest odpowiedź na to, Jaju, dlaczego nie nagrywasz na swoim koncie, tylko na jakimś innym w ogóle? No właśnie dlatego, bo stoję po prostu sobie, próbuję ulepszyć gear i wszyscy dookoła mnie nawalają. Co my tutaj mamy? Mamy miecz poziom pierwszy, Sharpness cztery Unbreaking za sześćdziesiąt cztery. Ja już mam jeden jeden k, jeżeli chodzi o gemy, więc fajnie, mogę sobie faktycznie tutaj zakupić, mogę sobie to. Czekaj, wymień? Wymień, tak.
Ojej, mamy teraz, kurde, Sharpness cztery normalnie, tak o, dobra. Keyful też możemy sobie ogarnąć, tutaj Efficiency cztery Fortuna, ha, halo. Bo ja mam tutaj Unbreaking, moment, moment, moment. Jak to było w przypadku miecza? Nie, czekaj, sześćdziesiąt, nie, no powinienem być. Czy ja muszę jeszcze raz? Nie masz wystarczająco dużo tego przedmiotu. Nie masz wystarczająco dużo tego przedmiotu? Czy, ale że co? Aha, przedmioty początkowe, może o to chodzi. A, teraz? Dobra, i skoro mam to, to teraz mogę przejść tu. A, bo to musi być nowy kilof, dobra, o to chodziło, okej. No i dobra, a jak mamy kilof, na przykład mogę poziom drugi, czekaj, czekaj, to mamy kilof poziom pierwszy tu jest, poziom drugi. Okej, sto dwadzieścia osiem, możemy, efficiency, dawaj ten kilof, normalnie upgrade'ujemy na ma... Ty, podoba mi się to, ja lubię upgrade'ować, mi się bardzo to podoba. Czekaj, poziom trzeci, dawaj na maksa, let's go, poziom trzeci. I teraz poziom czwarty, to już będzie efficiency, ło, dobra, idziemy zaraz kopać normalnie. Ej, widzowie, go warp kopalnię normalnie. Kopalnię, go! Normalnie, uwaga, przetestować trzeba. O tak, to jest prędkość. Ojej, jakie to jest przyjemne. O, jakie to jest przyjemne, widzowie. Dobra, musiałem, musiałem sobie chwilę posiedzieć, żeby nafarmić pierwsze monetki, a teraz to już easy, normalnie. Ej, podoba mi się to, ja, ja lubię. O Jezu, jaka to jest satysfakcja. Boże, taki, taki all the time haste po prostu, nie? Najlepsza rzecz na świecie, serio. Lepszej rzeczy na świecie nie ma, widzowie. Dobra, to ja sobie znowuż chwilę pokopię e, i potem sobie znowuż poupgrade'uję. O, jeszcze awansowałem na wyższy poziom. Patrzcie, jaki dobry jestem <laughs> normalnie. Dobra, obiecałem widzom, że po nagraniu odcinka polecę sobie po prostu na spawna porobić S S-y. Yy, część, że tak powiem, widzów ogarnia, część spokojnie daje mi tutaj nagrywać. Yy, I jest też ta druga część, która za wszelką cenę musi po prostu być na nagraniu. Spoko, rozumiem wszystko naprawdę. To nie jest tak, że wiecie, ja chcę mieć na ekranie dwadzieścia tysięcy ników i niczego z tego trybu. No wiecie, o co chodzi. Dobra, najpierw musimy sobie w, w zasadzie sprzedać za gemy tutaj nasze wszystkie materiały. Dobra, mamy teraz dwa i osiem. Shift i prawy, no shift i prawy, go, shift i prawy, shift i prawy, shift i prawy. Mamy trzy tysiące, elegancko. W takim razie, proszę bardzo, mamy kilo w poziomu czwartego. Lecimy na poziom piąty, momencikos. Kilo w poziom piąty. Nie, bo teraz mam, że za mało, o nie, o nie, o nie, będę musiał to inaczej zrobić. Dobra, z tego co rozumiem, tutaj potrzebuję faktycznie mieć nowy kilof, żeby sobie ogarnąć lepszy, tak? Więc w tym przypadku musiałbym znowu ogarnąć sobie początkowy, kupić sobie początkowy i teraz lecieć, czekaj, a jeżeli ja będę chciał od razu do poziomu piątego, mogę? Jeb, nie, nie mogę, bo trzeba po kolei to robić. Dobrze, no ma to sens, dobra, no to go poziom pierwszy, kupujemy, go poziom drugi, kupujemy, go poziom trzeci, kupujemy, go poziom czwarty, moment, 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 kupujemy, go poziom piąty, kupujemy, go poziom szósty, dwa tysiące już mnie nie stać będzie, dobra, i teraz ten kilof pójdzie sobie tutaj oddzielnie, a tym będę sobie nabijał level. No i właśnie o to chodzi, tak to się robi. Dobra, lecimy z powrotem na, na warpy, wa, wa, warp, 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 dokładnie, kopalnie, let's go. I lecimy kopać sobie normalnie dalej. No i znowu lecimy na spawna i znowu sprzedajemy rzeczy, które sobie nakopaliśmy. I tak mniej więcej w kółko Macieja można by powiedzieć, na początku trzeba sobie e, podziałać, żeby nabić sobie pierwsze, prawda, e, gemiki. jeden cztery to jeszcze mi nie starczy do kolejnego levela. Wiedziałem, że teraz będzie tylko i wyłącznie gorzej. Ktoś mi rzucił elytrę. Super widzowie, naprawdę. Ja, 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 ja nie potrzebuję jałmużny chyba to się jakoś nazywało, bo ja, ja lubię upgrade'ować sobie sam i zdobywać te przedmioty sam, dlatego właśnie serię Skyblocka nagrywam na innym totalnie koncie, żeby mi nikt niczego typowo nie dawał, bo ja chcę sam, że tak powiem, dochodzić do tych e, wszystkich tutaj poziomów, bo to jest sama przyjemność. Dobra, tutaj mamy poziom piąty, poziom szósty, potrzebujemy dwa tysiące. Dobra, na razie sobie z poziomem szóstym nie poszalejemy. Teraz się zastanawiam tylko nad jedną rzeczą, nie? Jak to mniej więcej wygląda? A jeżeli mamy... Dobra, moment, muszę ogarnąć czat. Dobra, żeby mieć mały spokój od graczy, napisałem im parę ciepłych słówek, żeby dali mi nagrać. Oczywiście wszedłem też na fałkę, żeby dodatkowo mieć jakiś taki luz, żeby wam faktycznie to wszystko pokazać, bo nie mam nawet możliwości zebrać myśli w momencie, kiedy dookoła, wiecie, klepią mnie widzowie. Jakby mówię, to jest bardzo fajne, to jest, to jest, to jest na swój sposób sympatyczne, no bo chcecie gdzieś tam ze mną sobie być i w ogóle, ale w momencie, kiedy próbuję nagrać odcinek, to naprawdę nie jest nic przyjemnego. Eee, dobra, lećmy dalej. Pokój shulkerów, właśnie jest tam bezpieczna strefa, gdzie możesz kupić i zarządzać shulkerami. Właśnie jak to wygląda? Jak wejdziemy sobie tutaj, mamy shulkery, prawy przycisk, dobra. I tutaj mamy, ujojojojojojoj, po pięć tysięcy gemów, dobra, okej, spoko. Co w takim razie potem tutaj się dzieje? Bo tutaj mamy jakieś takie strefy, coś. Tutaj na pewno jest enchant, okej, czy możemy coś tutaj sobie poenchantować? Możemy, to też jest ciekawe w sumie, chociaż z drugiej strony te wszystkie rzeczy i tak już są zenchantowane, więc po co byłby mi wtedy enchant? Nie wiem. Mamy ender chesta, do którego ewentualnie możemy sobie schować właśnie nasz kilof, który będzie czekał na upgrade. Oj, to jest właśnie moja odpowiedź chyba mniej więcej na to pytanie, co zrobić z przedmiotami, żeby nie stracić tych, na które sobie ewentualnie zapracowaliśmy, albo sobie na przykład zbieramy level, tak? To jest, myślę, dobra opcja. No i w zasadzie ten kilo byśmy sobie też na razie na przykład schowali. Elytrę możemy sobie schować, jak już dostaliśmy, to sobie schowamy, prawda? Te rzeczy na przykład nie są mi już nie do końca potrzebne, w sensie, no tutaj mam miecz, tak? Ale jakby on nie jest mi jakoś turbo potrzebny. I chciałbym sobie polecieć teraz właśnie na klepanie. Bardzo się boję, bo pewnie mnie od razu zabiją, ale chcę. Czekaj, czy to będzie tutaj? Nie. Wow, mój Boże. Arena cała, tak, to widać od razu, że jest arena.
I tam też z tego co widzę normalnie są bloki do kopania. Tu się wszyscy klepią. Patrzcie, co tu się dzieje. Czekaj! Ja wam normalnie replay moda załączę. O, Mateusz bił. Cześć. Ja sobie tutaj nagrywam z replay moda, proszę bardzo, teraz z lotu ptaka możecie obserwować, co tu się dzieje. Tu się klepią, tam się klepią, yy, tu się klepią, yy, tu jakieś sojusze, nie wiem, oni się tu, oni tu zaczajają się na innych graczy, albo nie, to jest bezpieczna strefa, no tak. Ale tu się dzieje piekło. Tutaj jeden goni drugiego normalnie. Wszyscy z elytrami w ogóle. Jaki to ma... No dobra, ma, ma to sens, jeżeli chcesz szybko ewentualnie odlecieć, ale tak swoją drogą to nie za bardzo, bo to zabiera bardzo dużo armora, bo masz elytrę, a nie masz chestplate'a. O mój Boże, co tu się dzieje? Ile tutaj graczy się klepie? Dobra, to ja wychodzę z fałki i ginę, moi drodzy. Ja, ja, ja ginę w tym momencie, widzowie. Dawaj, klepiemy się, widzowie. Klepiemy się, let's go! Aaaa, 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 no i ginę. I to było szybkie, dziękuję, e, dziękuję. <laughs> E, no. E, także e, próbowałem, próbowałem naprawdę, widzowie, e, walczyłem, e, nie możecie mówić, że nie. E, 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 boję się. E, tak, dokładnie, ja się boję, e, idę, idę się bić. Bijcie mnie, bijcie. Ha, a, biją mnie, ała, dobra. E, u, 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 uwielbiam być e, e, zabijany przez e, widzów. E, tak, dokładnie. E, najlepsza rzecz na świecie, po prostu e, I love it so much. Idę znowu, let's go! Na pełnej, tak jest! A, muszę przeżyć jak najdłużej. Czy przeżyję trzy sekundy? Halo, czy przeżyłem trzy sekundy? Dobra, elegancko. Czy przeżyję, czy przeżyję cztery? Czekaj, za zakładam. A, lecę, lecę dalej, uciekam. O mój Boże, a, zostawcie mnie, zostawcie mnie, nie bijcie mnie. Ja jestem taki niewinny, ja jestem taki, ja jestem taki, ja, ja, ja ała, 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 nie, ała, ała, dla, dlaczego, ała, nie, o mój Boże, o mój Boże, biją, ała. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że rozumiecie, widzowie, dlaczego y, y, jakoś szybko nie będzie kolejnego odcinka z y, tego trybu i w ogóle nie wiem, czy będzie, bo ja... Czekajcie, muszę wejść na fałkę, bo mnie dadzą spokoju, y, bo ja się troszeczkę cykam ogólnie tego trybu. Cykam się tego, że po prostu jest bardzo... Czekajcie, zastopuję sobie tutaj normalnie. Cykam się, bo jest bardzo trudny. Bardzo fajna arena swoją drogą, takie dookoła, takie mamy takie płaty z tymi, e, z lawą, nie? Takie, kurczę, jakby to takie pływające, takie e, te płyty tektoniczne, czy jak to tam się kuźwa nazywa, nie wiem. W każdym razie wygląda to naprawdę spoko i co jest ciekawe, że normalnie tutaj macie również surowce do e, kopania, tylko no troszeczkę ciężko jest do nich dotrzeć w momencie, kiedy wszyscy dookoła tutaj się po prostu, że tak powiem, budują, klepią i robią bardzo różne dziwne rzeczy. Ta arena prawdopodobnie będzie normalnie resetowana, nie wiem, albo jest resetowana co kilka godzin, albo raz na dzień, nie wiem jak dokładnie, nie pamiętam, chyba mi Mateusz tego nie mówił, albo nawet nie pytałem. No w każdym razie na pewno będzie resetowana, no bo przecież nie może zostać takiego, takiego, takiego bałaganu tutaj nie może być.
E, w każdym razie mam nadzieję, że tryb wam się e, podoba. To jest, myślę, dla miłośników typowo właśnie P V P. Ja miłośnikiem P V P absolutnie nie jestem, ale za to jestem e, miłośnikiem, jeżeli chodzi o upgrade'owanie. A to jest coś, co mi się bardzo, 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 bardzo podoba, czyli mogę sobie lecieć e, do e, kopalni, kopać surowce i upgrade'ować sprzęt. Tylko po to, żeby mieć zupgrade'owany lepszy sprzęt. Ja naprawdę nie potrzebuję niczego innego i gdyby ten tryb polegał nawet nie na samym klepaniu, tylko na samym upgrade'owaniu po prostu sprzętu. Także o, mam po prostu super kill-off, nie wiem, miecz, coś. Mi by to w zupełności wystarczyło. Wiem, że wam na pewno nie, dlatego wy macie przede wszystkim właśnie tutaj też P V P i szansę sprawdzenia się, poklepania ze sobą i ewentualnie e, ubicia takiego jednego e, Jupitera właśnie, jakim jestem ja, tak dokładnie. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Zostawcie masę łapeczek w górę, wbijajcie na serwerek, oczywiście l j m c kropka p l, oczywiście serdecznie e, zachęcam. I box P V P czeka na was. E, wspinajcie się w rankingu, właśnie a propos rankingu, przepraszam, jeszcze na sam koniec zobaczymy, jak wygląda obecnie ranking. Tu mamy top zabójstwa, e, M V P, e, Camilos, Camilos Pupilos, proszę bardzo, e, tutaj sześćdziesiąt dwa, e, że tak powiem, zabójstwa, także no to jest, to jest, to jest normalnie, można powiedzieć, prawdziwy żabijaka. E, co mamy tutaj? Top gemy, proszę bardzo, e, ty Miley, sto siedemdziesiąt cztery tysiące gemów, tak, to... E, widać, że tu grane było trochę, ewentualnie y, widzowie powysyłali. Też tak może być, bo to chyba to działa w, tak samej, w taki sam sposób jak na Skyblocku, że można po prostu, y, wiecie, y, y, donate'a przykładowo rzucić. W każdym razie dziękuję wam jeszcze raz serdecznie za oglądanie. Zapraszam na serwerek. Widzimy się do następnego. Trzymajcie się i pa pa!